I'm helpless when I'm oceans away.
Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Mikołaj, akwarystyka zimnowodna. Dzisiaj porozmawiamy trochę na temat snu ryb. Czy ryby w ogóle śpią i w jaki sposób to robią? Odpowiedź nie jest taka oczywista. Ryby, tak samo jak my, ludzie, potrzebują odpoczynku. Jednak oczywiście robią to w nieco inny sposób, ponieważ nie mają powiek. W jaki sposób w takim razie śpią ryby, skoro już wiemy, że nie robią tego tak jak my? Zazwyczaj tylko kładą się one przy dnie w bezruchu i tak sobie odpoczywają, będąc jednocześnie czujnym i reagując na wszelkie bodźce zewnętrzne. Ciekawym wyjątkiem wśród rybek akwariowych są bocje wspaniałe, które potrafią położyć się na boku i wyglądają wtedy niczym martwe. Natomiast wśród naszych rodzimych ryb bardzo ciekawym wyjątkiem jest okoń. Okoń jest jedną z niewielu ryb, która zapada w coś, co można nazwać stanem głębokiego snu. Nie reagują wtedy one praktycznie na bodźce zewnętrzne, kładą się przy dnie na płetwach piersiowych, zwykle zwijają również płetwę grzbietową. Tutaj, zobaczcie, udało mi się nagrać śpiącego okonia w akwarium. Zaskoczyłem go włączeniem światła. Nawet nie widać, żeby oddychał. Wygląda, jakby był martwy. Nie zareagował na światło, nie reaguje na stukanie. Nurkowie często opowiadają, że w nocy da się złapać okonia w rękę. Postanowiłem sprawdzić, czy mój śpiący okoń również nie będzie na tyle czujny. Zobaczcie, jak to wyglądało. Mój okonek zwykle był bardzo płochliwy, wystarczy małe stuknięcie i rozbija się o szyby, a tym razem dał się dotknąć, chociaż już był trochę czujny, lecz pewnie jeszcze nie wiedział, co się dzieje i dlatego tylko powoli odpłynął. Dzięki za oglądanie i do następnego razu, cześć!
I'm helpless when I'm oceans away.